I find a way to block it. I go la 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 la.
Siemaneczko wszyscy ludzie, tutaj Matinio, witam was w kolejnym unboxingu. Kochani, to co widzicie, to co tutaj, co trzymam w ręku, nawet bardzo fajnie zapakowane w kartonowym pudełeczku. E, jest pewna rzecz, o którym za chwilkę e, trochę o niej opowiem. Ale zanim oczywiście od tego zacznę, chciałem wam o czymś pokazać, bo nie wiem, czy wszyscy jesteście obeznani, jeżeli chodzi o mojego fanpage'a i teraz muszę go znaleźć. Um, mam tutaj pewną jedną rzecz, która będzie pewną bardzo ważną rzeczą, jeżeli chodzi o e, tą paczkę. Jeżeli chcecie, to jest monopod. Monopod to jest, e, jakby to powiedzieć, taka metalowa rączka, którą możecie sobie spokojnie wydłużyć. Czasami mam z tym różnie, bo nie potrafi do końca wyprostowywać się. I zauważcie, że jest bardzo długa. I na końcu jest specjalnie przygotowany, to też oczywiście trzeba rozkręcić, bo trzeba tutaj wyprostować, ale mm, o, mniej więcej tak. I możemy przy okazji tutaj wsadzić e, coś w rodzaju, no nie wiem, GoPro albo telefonu komórkowego. Mogę nawet wam to jakoś zaprezentować, ale musiałbym tamto znaleźć, kurde, akurat musiałem tamto schować. No dobra, musicie sobie to tak wyobrazić. I e, przy okazji tutaj jest taki specjalny uchwyt, że w razie czego, jeżeli chcemy postawić telefon mniej więcej pod, e, pod poziom, to wystarczy, że podniesie się coś takiego i telefon można bardzo ładnie tutaj ustawić. Ale najważniejsza rzecz, o którym właśnie chcę już o tym powiedzieć, jest to, o którym za chwilkę Wam pokażę mniej więcej za chwilkę. To jest tak w ramach oczywiście wstępu. To jest oczywiście bardzo ważna rzecz, a to możemy w tej chwili schować. Jak widać, oczywiście tu możemy wkręcić oczywiście coś innego, jeżeli jest w GoPro czy w jakimś innym sprzęcie możliwość czegoś przyczepiania. I przy okazji zauważcie, że jest bardzo, bardzo małe, więc jest można gdziekolwiek to schować. Ale to nie chodziło o monopo- monopoda, tylko bardziej o to, o którym za chwilkę Wam zaprezentuję. Kochani, co to może być? Jak myślicie? Bo to jest troszeczkę taki mała, mała troszeczkę niespodzianka. Oczywiście zdjęcia może pojawią się na moim fanpage'u w ramach oczywiście przed oczywiście prezentacji tego unboxingu. Ech, właśnie, ja zawsze mam z tym problem, bo raz się otwierało tu, raz się otwierało tam, ale dobra, już mam tutaj.
E, trzeba tutaj otworzyć. No, na razie póki co ja wam tego nie chcę zdradzić, ale jest naprawdę bardzo obiecująca rzecz, którą na pewno będę chciał z niej skorzystać w najbliższej okazji. Przy okazji, jeżeli oczywiście widzicie troszeczkę taka mm, moja niedyspozycja, jeżeli chodzi o moje... E, no, rzućmy sobie tam, o, daleko. Ponieważ troszeczkę takie moje miejsce troszeczkę nietypowe, ale zobaczymy, jak w tej sytuacji e, ocenicie. No to już wyjęliśmy. No jak myślicie, co to może być? Bo już mamy w tej chwili, e, jakby to powiedzieć, no taką już podręczną w razie czego torbę, ale co jest w środku? Co to może być w środku? Mam nadzieję, że wszystko to wy widzicie, nawet mogę zrobić tak, tak, żebyście mnie dobrze widzieli. No i teraz uwaga, zaraz wam pokażę, co to może być. Wow, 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 co to może być? No i właśnie dostaliście odpowiedź na to moje pytanie, na wasze w sumie. To jest statyw do aparatu fotograficznego. No to oznacza oczywiście, że statyw się bardzo się przyda, jeżeli chodzi o moje nagrania. E, szczerze nie jest zbyt duża, ale nie jest w sumie też i mała. Za, za chwilkę wam pokażę dlaczego. Na razie muszę niestety wstać i niestety mniej więcej w tych rejonach wam to wszystko zaprezentuję. Ja jeszcze sobie poprawię kieszenie, bo znowu zapominam e, o najdrobniejszych szczegółach. Dobra, mm, jakby wam to mniej więcej zaprezentować? Oczywiście tu otwieramy nóżki, wyjmujemy pojedynczo. Oczywiście nie jestem pewien, czy to jest plastik, czy metal, bo tak to jest różnie. Musimy oczywiście do końca to wszystko mniej więcej wyjąć. Pewnie słyszycie pewnie jakieś szelesty z tego, no nic dziwnego. Jeszcze ostatnio miałem, robiłem reklamację, ponieważ e, zaraz wam powiem dlaczego, ale to za chwilkę. Póki co jeszcze próbuję jeszcze, o właśnie mniej więcej tak. No i dobra, mniej więcej to jest tak. To jest mniej więcej wysokość mojego pięknego brzuszka, jak pewnie wy sami widzicie. Eee, <laughs> ale nie, nie, nie. Dobra, postaram wam się pokazać, jak mniej więcej wygląda, gdy już jest ustawiony mniej więcej jak najwyżej czy najniżej. W tej chwili pokazu- chcę pokazać wam mniej więcej, jak to jest już, gdy jest ustawiony idealnie. Mniej więcej tak. Musimy jeszcze przygotować pewne kilka rzeczy, o których za chwilkę wam zaprezentuję. Oczywiście tu są mm, specjalne e, za, wkręcenia, które mają do czego służyć. Czekajcie, zaraz zobaczymy, bo już <laughs> troszeczkę tu nie jestem, nie pamiętam kilku ważnych rzeczy, o Boże. Ostatnio statyw miałem, gdy nagrywałem e, mój pierwsze vlogi tym aparatem mojego brata. E, pamiętam, że... Czekajcie, zaraz zobaczymy. To jest od... E, wiem, że to... E, zaraz wam pokażę. To jest od blokowania dolnej części, którą e, albo usztywniamy nasz statyw, na przykład teraz jak wykręcamy, o, właśnie w tej chwili jest zablokowany. A jak na przykład skręcimy w przeciwnym kierunku, żeby trochę ją zluzować, no jeszcze nie do końca, bo widzę, że jeszcze tutaj trochę pracuje, a nie jest chyba wszystko zluzowane. Chyba, chyba. <laughs> Albo jeszcze nie jest wyjęte, może dlatego. Ale dobra, tu chciałem wam zaprezentować pewną jedną rzecz, o którą chciałem już pokazać. Było to. Korbka po, po, po prostu pękła ze mojej siły prawdopodobnie, ponieważ zapewne e, ją źle jakoś uchwyciłem. No i mam nadzieję, że nie będzie powtórki. Mam, mam taką nadzieję, dlatego postaram się troszeczkę delikatnie i ostrożnie to troszeczkę zrobić. Um, mniej więcej zrobimy, o, mniej więcej tak, nie będę nic kombinował. Jestem ciekaw, jak, jak wysoko to będzie uniesione. Mam nadzieję, że będzie wysoko, to nawet nie będzie problemu z nagrywaniem e, mniej więcej na moją wysokość. Póki co jest nawet naprawdę dobrze, więc nie powinienem, nie powinienem jakoś narzekać. Jestem też się zastanawiam, czy... Kurde, naprawdę sporo. O, zaczyna się chwiać, więc... O, właśnie, jest jednak blokada. Więc całkiem możliwe, że... O, i teraz jest taka sytuacja, że no trochę to się rusza. No niestety, no taka jest sprawa. Ale zaraz zobaczymy, co się stanie, jak zablokujemy wszystkie rejony tego. O właśnie, tutaj nie było zablokowane, dobra. Bo tutaj jeszcze mam jeszcze jedną, którą pewnie, o właśnie, teraz nie powinno się poruszać. Dlatego postaramy się mniej więcej, o, mniej więcej tak, żeby nie było przesady. Jeszcze spróbujemy sobie tutaj wzmocnić z tej strony i to jest mniej więcej maksymalne. Jeszcze mogę nawet na szybko zobaczyć. W ogóle mnie pewnie też trochę mało widać, zapewne, ale nie jestem do końca pewien. Sami zauważcie, jak mniej więcej wysokościowo to wygląda.
Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Poczekajcie, jeszcze może trochę podwyższę. Nie będę za bardzo przesadzał. To mniej więcej jest wysokości teraz mojej klatki, klatki piersiowej. Mogę nawet specjalnie usiąść na taką okazję. No i tak jak widzicie, w tej chwili jest taka sytuacja, że statyw jest ogólnie teraz mocno, e, jakby to powiedzieć, a w ogóle co to jest? A, to jest od tego. Z, z, z drugiej strony tego mało widać, dlatego. E, w tej chwili jest mocno, jakby to powiedzieć, e, przymocowane, że nie można totalnie tego ruszyć. Oprócz oczywiście, że no wiadomo, można to ruszyć, ale chodzi mi o to, że ta rura, którą podnosiliśmy, jest w tej chwili mocno e, napięta i w tej chwili nie można ją normalnie ruszyć. To tak samo jest e, w tym przypadku. W ogóle nawet zauważyłem, że e, rączka jest też troszeczkę niedokręcona, ale teraz jest w porządku, bo wtedy latała, teraz już nie. Tak samo tutaj. Teraz już zauważyłem, że to jest właśnie od tego kręcenia, dlatego teraz na przykład, jakbyśmy teraz e, zluzowali to, o, mniej więcej to tak powinno wyglądać, ale czekajcie, jeszcze muszę coś sprawdzić. Jak zrobimy tak. O, no dobra, nie jest najgorzej, ale ja się zastanawiam, dlaczego jeszcze nie jest tak bardzo e, na luzie. Właśnie ja się tak zastanawiam, czy to trzeba e, wyjąć? Nie. Wydaje mi się, że nawet bez tego dałby radę, no ale co ja mogę powiedzieć? To samo o tym. Tak samo zauważcie, e, możemy to oczywiście podnieść i teraz zauważcie, to, to pokażę wam troszeczkę z bliska. Tu mamy coś specjalnego, w które możemy e, wsadzić aparat, mm, to znaczy wsadzić aparat. Przepraszam, troszeczkę może inaczej, od dupy strony wam pokazałem. E, chodziło mi o to, że tu mamy specjalne i teraz to właśnie zaraz wam pokażę, tak jak było poprzednio. My mamy to, czyli możemy w tym wypadku wsadzić e, mniej więcej to tutaj. O. I teraz w tej chwili powinno się to jakoś... O. I teraz w tym wypadku mamy coś takiego, że możemy za to się złapać. Za to się złapać, dobre określenie. Możemy tutaj chwycić i dokręcić, żeby to było bardziej, bardziej zamocowane. I teraz zauważycie pewną jedną rzecz, że można potem to wsadzić, czekajcie, żebym nie spierdzielił kolejności.
Dobrze ja to w ogóle wsadziłem? <laughs> What the fuck, co ja robię? A, a, dobra. Nie, czekaj, to dobrze zrobiłem, tylko jakoś chujowo mi to wyszło. What the fuck? Nie, to mi, nie tak miało być. No co jest? Powinno mi to ogólnie wejść. A, t, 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 chujowo. O. O, powinno teraz wejść. O, dobra, weszło. No w końcu po długich męczarniach. I teraz na przykład... A, dobra. Never mind, czekajcie, zrobię to w raz, dwa. Po prostu z dupnej strony to zrobiłem. Właśnie tak się złożyło, że zrobiłem z dupnej strony i teraz powinno jak już wejść. Dokładnie. Powinno, ale niestety jeszcze nie, nie wlazło. No wejdź ty chujowo. Chujowo. No. Muszę jeszcze troszeczkę na tym popracować. Dobra, <laughs> nieważne. Teraz możemy troszeczkę tutaj dokręcić, żeby było troszeczkę stabilniej. Nie było, że latało. No, mniej więcej tak. I możemy teraz, uwaga, teraz zrobimy małe cięcie. No i od razu już lepiej, jak widać, od razu ze statywem, od razu po drugiej stronie, jak to ładnie bardzo widać. Jak dobrze pamiętacie, w moich początkach, jeżeli chodzi o moje vlogi, informacje, miałem wtedy aparat, miałem statyw. Najbardziej z utęsknieniem byłem chyba bardziej też nad aparatem, ale statyw bardzo jest ważną rzeczą i bardzo się przyda przy nagraniach takich właśnie nie tylko unboxingów, ale też i zarazem e, vlogów. Kochani, no cóż, jak Wam się spodobał unboxing? Czy to się bardzo przyda? Czy może macie jakąś opinię, jakieś jeszcze porady? Piszcie oczywiście w komentarzu. A ja się z Wami żegnam. Gdzie jest mój monopad, który trzeba wykorzystać? I do usłyszenia w następnych materiałach. Na razie, cześć!